Kochani, zostałem porwany przez Herobrine'a. Strzelcie teraz subskrypcję i łapkę w górę, żeby mnie uratować. Dawid, ty chyba mnie szuka. Teraz w, zamiast Baldiego wkradł się Herobrine. Proszę, pomóżcie mi. Yo, siemano widzowie, widzimy się na moim odcinku i zostałem porwany przez Herobrine'a. Nie uwierzycie. Najpierw Baldi, teraz Herobrine i jeszcze zostałem porwany w jakiejś klatce z jakimiś ludzikami. No ja nie wierzę. Strzelcie oczywiście subskrypcję i łapkę w górę, żeby was nie ominął żaden kozacki film. No i Dawid, mam nadzieję, że mnie teraz będzie szukał. Będę próbował na różne sposoby się stąd wydostać, ale nie wiem, czy dam radę wydostać się z takiego czegoś. Tu jest parę... On mówił, że tu jest parę warstw obsydianu, dlatego ja już się zaczynam bać. Musicie mnie ratować, naprawdę. Ja nie mogę tak dłużej żyć. Cały czas tylko Herobrine, jak nie Herobrine, to te. Nie no, ja... Ja jak go dorwę w swoje ręce, to... Nie mogę otworzyć tego E Q. No kurde, no nie mogę niszczyć. Ja... No kurde, no. No, no nie, no, no ja będę uwięziony, no. Mam nadzieję, że Herobrine nie zrobił nic mu. Nie przemienił go w żadnego... nikogo. To jest jakiś komandos. Zabijemy go, bo nie wiem, nie wiem, bo on wygląda podejrzanie. Wygląda podejrzanie. Te już tak nie wyglądają. To jakiś mały jest. Oni nie mają profesji. Oczywiście dobrze, że mnie jedzonka przynajmniej nie zabrał, to nie umrę tutaj z głodu. W ogóle na jakiejś pustyni jestem, nie no ja nie wierzę. Tutaj jest jakaś buźka. No nie, no no. No nie. Oczywiście wpadajcie na kanał Dawid Plus. On teraz nagrywa odcinek, ale powiedział mi tylko, że nagrywa odcinek i Herobrine mu dał jakieś zadania. Nie wiem, może w poszukiwaniu mnie. Ale no przecież to było najpierw takie dobrze, a w ogóle moja córeczka jeszcze jest na wakacjach. Ale mi to trochę wygląda podejrzanie ta buźka. To jest jakaś tam w stronę, tam jest jakiś las. Mi to podejrzanie wygląda. Ach, kurde, nie wiemy, co tu mam robić.
No kurde, no będziemy musieli coś tu porobić. Oczywiście dobrze, że mam pięćdziesiąty level. Będę próbował te kraty niszczyć. Musimy tutaj niszczyć. W ogóle ja to tych villagerów to... Kurde, niech oni stąd idą. Wkurzają mnie jak nie wiem kto. O, teraz mogę coś niszczyć, ale kurde, jak to mi to długo zejdzie. Niszczymy. Dawid! Dawid przyszedł, ale to jak szybko, no, no ja nie wiem, jakim cudem. Dawid. Ej, E Q mogę otworzyć. Nie zabrał mi. Trzeba tych komandosów zabijać, bo oni mogą... Oni mogą być ten. Oni mogą być komandosami Herobrine'a. Dobra. Idziemy. Na szczęście nic mi się nie stało. Dawidowi też się nic nie stało, nie stało. Jeszcze musimy tamtych zaklepać. No dobra. Zaklepiemy jeszcze tych villagerów. Czy to jakieś komandosy, nie wiem. No więc dobra, no więc to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.